No cześć, cześć, witajcie moi kochani bardzo serdecznie na kanale Oczy Szeroko Zamknięte Minia Tarot. Kochani, przed nami czytanie miesięczne na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego dla baranów. Kochane barany i baraniczki, zobaczymy co dla Was. Chciałam tylko przypomnieć, że od marca, pierwszego marca przeorganizuję swój czas i dokładam dodatkowe godziny czytań prywatnych, więc jeżeli ktoś ma potrzebę, to informuję, że jest taka szansa, żeby w miarę szybko odbyć konsultację. Dobra, moi drodzy, już patrzymy, co dla baranów, co dla Was, kochani. Energia Wasza. Hmm. Moje drogie barany, będziecie nastawieni na stabilizację, to co e, ważne, fundamentalne w życiu, ale również na pracę, osiąganie sukcesu. Okej. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości. Co odchodzi do przeszłości. Dziewiątka buław. Kochani moi, y, ciężkie sytuacje. Sytuacje, w których mieliście wrażenie, że ciągle musicie się z czymś y, borykać, ciągle musicie uważać, żeby na Was coś nie spadło. Dodatkowe zlecenie, dodatkowe słowo, dodatkowa podobna sytuacja. Byliście jakby ciągle w gotowości do walki. Ten czas odchodzi do przeszłości. Zastępuje go czas zdobywania informacji, czas nauki, czas być może też skupienia się na dzieciach, ale ważne będzie zdobywanie, pogłębianie wiedzy, szukanie informacji. To będzie dobry czas na rozwijanie swoich kompetencji. Na rozwijanie swoich kompetencji. Jeszcze weźmy sobie rady dla Was. Szukajcie nowych rozwiązań, szukajcie nowych możliwości, nowych rozwiązań i plany wszelkiego rodzaju w tym miesiącu będą dla Was bardzo, bardzo istotne. Moi drodzy, zobaczmy sobie teraz główny temat. Główny temat tego miesiąca dla Was. Chciałam powiedzieć tygodnia. Tygodniówka już poszła. E, już patrzymy. Główny temat miesiąca dla Was.
E, moi drodzy, główny temat jest to król, król denarów. Więc e, tak jak powiedziałam, Wy będziecie w energii zdobywania pieniędzy, w energii tworzenia stabilizacji finansowej i tym materialnej. Może być to coś związanego z domem, z miejscem zamieszkania, ale też właśnie z rozwijaniem swojej kompetencji, zdobywaniu wiedzy i zdo- <coughs> przepraszam, zdobywaniu pieniędzy. Przepraszam Was, coś mi zasło w gardle. Piję się. Zobaczcie, mój kubeczek, macie okazję, mój ulubiony kubeczek. Wiem, wiem, świąteczne święta już dawno minęły, ale z tego kubeczka piję przez cały rok, bo go po prostu uwielbiam. Ja mam święta przez cały, cały rok. Dobra, moi drodzy, już, już patrzymy. Przyczyna. Nowość. Coś nowego się pojawi. Pojawił nam się głupiec. Nowość, możliwość wejścia w coś nowego, zainwestowania w coś nowego, może jakaś nowa oferta. I wyskoczyła mi karta. Patrzcie jaka. Efekt, kochani, zwycięstwo, zwycięstwo, uznanie. Mam wrażenie, że w waszym życiu pojawi się właśnie, jeżeli będziecie szukać tych informacji, jeżeli będziecie planować, to w pewnym momencie będziecie gotowi do tych zmian, które nadejdą. E, oczywiście musi być przyczyna, skutek. Musicie posłuchać e, bardzo dokładnie całego e, nagrania i przenieść to na e, waszą sytuację. Wyskoczyło nam wcześniej, że bardzo istotne e, będą kwestie finansowe albo takie materialne stabilizacji i nie bardzo ważne będzie planowanie. I teraz, jeżeli będziecie planować, jeżeli będziecie zdobywać tą wiedzę, która nam się też tam bardzo mocno zaznaczyła, w końcu pojawi się jakaś informacja, jakaś okazja nowego rozwoju. Mamy tutaj kartę głupca, więc nowy początek będzie przed Wami. Jeżeli będziecie na to gotowi oczywiście, jeżeli gdzieś tam wykonacie jakąś pewną pracę, czeka Was awans, czekają Was pieniądze, czekają Was uznanie być może, być może mogą być to różne aspekty, dobry zakup, ale zobaczcie, osiągniecie to, co chcecie, osiągniecie uznanie, osiągniecie sukces, dopniecie swoje cele, więc wydaje mi się, że warto. Wezmę sobie jeszcze jedną kartę rady dla Was na to. Zobaczmy, co tutaj może być.
No bardzo, popatrzcie. E, siódemka buław. E, mam takie też wrażenie, moi drodzy, e, że musicie się skupić na sobie i swoich osiągnięciach. Może być taka sytuacja, oczywiście nie musi, ale może być taka sytuacja, że gdy już zaczniecie osiągać jakieś rezultaty, możecie być... Mm, mogą się pojawić wokół Was ludzie zazdrośni, którzy będą próbować e, jakoś Wam przeszkodzić w osiągnięciu tego sukcesu. Nie przeszkodzą, ponieważ to jest siódemka buław, to nie jest piątka, gdzie ta walka jest konieczna, tu jesteście na wygranej pozycji, ale, ale musicie się uzbroić w cierpliwość i po prostu mm, dalej robić swoje i przede wszystkim nie być adwokatem diabła. Jeżeli macie walczyć, to walczcie tylko i wyłącznie w swojej obronie, w swoich, żeby osiągnąć swoje cele, a nie walczyć za kogoś. To jest taki no, dosyć istotny przekaz na ten miesiąc, zapamiętajcie go. Dobra, to co? Teraz przejdziemy do związków. Wezmę sobie po jednej karcie na każdą relację i po karcie radzie. To pokrótce, moi drodzy, bo wydaje mi się, że tygodniówki bardziej są takie złożone. Popatrzmy sobie. Single. Mm, ładnie, single. E, pary. Trudne relacje. I jeszcze wezmę po karcie radzie dla tych trzech. I zaraz Wam powiem, o co tutaj, o co tutaj chodzi. Single, pary, trudne relacje. Mhm. Dobra, no i wszystko, wszystko jasne. Jeżeli chodzi o single, patrzcie, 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 co tutaj jest. Mamy asa denarów. Każdy as zwiastuje nowe możliwości, które warto wykorzystać. E, zobaczcie, mamy kartę dodatkowo świata, więc e, jesteście w stanie e, poznać kogoś, wejść w jakiś związek, który naprawdę odmieni wasze życie, który odmieni wasz świat. Jest to początek, koniec pewnego cyklu, koniec pewnego stanu i nowy początek. Nie przegapcie tego, bo to może być naprawdę bardzo, jakby sam denar może gdzieś tam podświadomie też wpływać na nas, mówiąc, że może warto w to zainwestować. Więc kochani, mhm, Jeżeli chodzi o związki, mamy tutaj sąd i mamy tutaj króla e, kielichów. Moi drodzy, dwie sytuacje. Jedna jako sąd, sprawiedliwość, mówi o prawdzie, mówi o wyższym wejściu na wyższy poziom związku. Karta rada, jakby jak najbardziej wykaż się uczuciem, wykaż się, zaufaj. Tutaj jest dużo wsparcia, to jest poważne, to jest stabilne. Jedyne, co mogłabym się przyczepić, jest karta sądu, za mało oczywiście, bo to pokrótce mówię. Uważajcie tylko na zbyt radykalne oceny. Karta sądu mówi, że możecie oceniać albo być ocenieni, a jako rada nie przesadzajcie, wykażcie się uczuciem, wykażcie się zrozumieniem, współczuciem. No to tylko tyle, ale wydaje mi się, że to naprawdę wychodzi bardzo, bardzo dobrze. Być może będziecie dyskutować, oceniać coś, może tworzyć jakieś plany na przyszłość. Yy, dobra, no i trudne relacje. No tu wygląda to najgorzej. Moi drodzy, jeżeli jesteście w jakiejś skomplikowanej relacji, bo to nas mm, trudnej relacji nigdy nie nazywam związkiem, bo to są albo wracacze, albo jakieś pary, które z jakichś powodów nie mogą być na chwilę obecną razem. Coś jest nie tak. No i ewidentnie tutaj ta karta mówi, że coś jest nie tak. Jest tutaj toksyczność, jest tutaj przywiązanie, jest tutaj uzależnienie, być może niezdrowe uzależnienie emocjonalne. Nad tym też musicie się zastanowić, albo może wasz partner, partnerka, albo nie daj Boże, wy macie problem z jakimś uzależnieniem. I dlatego to nie może się zadziać. Coś tutaj jest, albo brakuje dystansu, albo logiki. I to jest jako karta rada. Król mieczy, jako, yy, przepraszam, rycerz mieczy, jako karta rada. Rycerz sugeruje, żeby przeanalizować wszystko bardzo dokładnie. Na chłodno. Spróbujcie wejść w rolę swojego przyjaciela, przyjaciółki i spojrzeć na daną sprawę zupełnie obiektywnie z boku. Przeanalizować każdy aspekt waszej relacji nie pod względem emocjonalnym, ale faktów. I do tego zachęca rycerz, bo tutaj coś ewidentnie nie gra, nie gra i, i prawdopodobnie w marcu nie zagra. Mm, dobra, przejdźmy sobie do rodziny. Rodzina, najbliższe otoczenie, moi drodzy. Rodzina, najbliższe otoczenie.
Mhm. Jakieś smuteczki, jakieś rozczarowanie yy, może się pojawić. Zaraz zobaczymy, co jest przyczyną. Przyczyną jest czyjeś zwycięstwo. Kochani, no bardzo, bardzo dziwna sytuacja. Musicie, naprawdę to jest, ja tutaj czuję energię i wymyślam jakieś możliwości, które mogą odzwierciedlać tą energię w życiu. Aczkolwiek dla każdego może być to inna sytuacja. Energia jest jedna. Efekt? Podoba mi się to. Nie podoba mi się rada. Moi drodzy, znowu mamy już trzeci raz pokazuje się osoba spod znaków ziemskich, bo to może mieć znaczenie, albo chodzi o pieniądze. Rycerz i król denarów bardzo mocno się zaznacza w tym czytaniu dla Was i, i mam wrażenie, że tutaj może by, mogą być jakieś smutki, jakieś rozczarowania, ktoś może zostać zraniony, albo Wy możecie być zranieni, ale przez co? Bardzo dziwna sytuacja, bo poprzez zwycięstwo. Poprzez zwycięstwo. I teraz jakby bardzo dużo smutków, ciężka sytuacja jest efektem. I teraz się zastanawiam, o co tutaj chodzi. Czy chodzi o to, że to Wy jesteście smutni, ponieważ ktoś Was z rodziny nie docenia za Wasze starania, jeżeli chodzi o pieniądze, o zdobywanie pieniędzy, o osiąganie jakichś sukcesów. Może ktoś jest właśnie w jakiś sposób zazdrosny i, i w jakiś taki niezdrowy sposób robi, mm, daje Wam szpilę i Wy e, macie po prostu w pewnym momencie dość, bo może być taka sytuacja. Mm, może być taka sytuacja, że ktoś próbuje za wszelką cenę postawić na swoim, nie ma komunikacji. Mówimy to o, tu o przyjaciołach, najbliższej rodzinie, więc mogą być to sytuacje związane z domem rodzinnym, z rodzicami, z dziećmi. Może być, to nie musi być partner, aczkolwiek no może, jeżeli mieszkacie razem.
Moi drodzy, może być ktoś smutny, ponieważ może będziecie mieć mniej czasu dla tej osoby, może być dziecko tak bardziej przybite, ponieważ skupiacie się gdzieś tam na pracy, albo, albo przyjaciele mogą być niezadowoleni, że już nie imprezujecie, tylko w tym momencie skupiacie się na e, osiąganiu tego sukcesu, który tutaj ewidentnie jest pokazany. Karta rada, skup się, zobaczcie, znowu jest tutaj ten rycerz denarów, więc znowu trzeba by było skupić się na każdych elementach i konsekwentnie pracować nad rozwojem. Jakby nie poddawać się, jeżeli coś chwilowo nie idzie. Mogą być to małe smuteczki, kochani, no nie wiem, no, mąż może powiedzieć, no tak, ty tyle pracujesz i nawet obiadu nie ugotujesz, tak? I was może to zaboleć, bo przecież wy padacie z nóg, no a nie jesteście docenieni za wasze wysiłki, tylko pretensje. Może być to taki aspekt. Oczywiście to jest tylko przykład energii, tylko przykład energii. Jeszcze jedną kartę radę wezmę. Popatrzcie, no pracujcie nad swoimi marzeniami. No taka jest karta rada dla was. Pracujcie, zaplanujcie, realizujcie swoje marzenia. Cokolwiek by to nie znaczyło. Moi drodzy, e, tak jak patrzę na te, no niby są te smuteczki, niby tutaj ktoś gorzej się poczuje, albo wy e, z powodu zwycięstwa czyjegoś, e, jakiegoś sukcesu czyjegoś. Mm, ale to nie jest wielka energia, to też nie, nie możecie podchodzić do tego, bo to może być nawet bardzo niezauważalna energia. Być może, słuchajcie, być taka sytuacja, że w pierwszym... No nie, ale nie. Nie, nie, nie. Dobra, bo chciałam powiedzieć tutaj, yy, przyszło mi do głowy, ale w pracowniczych. Ale może tak, może być, że ktoś u Was z rodziny mm, być bardzo chwalony, bardzo doceniany, a Wy po prostu poczujecie niedocenienie. Może być taka sytuacja i może Wam się po prostu przykro zrobić, tak? Uważajcie też, żeby, żebyście to Wy nie projektowali tej energii na kogoś, żebyście Wy nie przeoczyli tego, że kogoś warto docenić za jakieś starania, za jakieś działanie, bo będzie tej osobie po prostu przykro. No, przykro. To może być taka energia. Dobra, i przejdźmy sobie, moi drodzy, do czytania na pracę. Praca, finanse w marcu dla byków. Moich byczków. Byczków. Proszę, ja już znowu baranków, oczywiście, że baranków. Wybaczcie mi, kochani, ja nie wiem.
<laughs> Może byki też powinny przesłuchać dodatkowo ten przekaz. E, oczywiście robimy dla czytanie dla baranów. Dla baranów, baranów, moje kochane barany. Praca, finanse dla baranów na marzec. Popatrzcie, co tutaj się dzieje. Bardzo dużo się dzieje, bardzo dużo. Bardzo dużo informacji, bardzo dużo działania, bardzo dużo propozycji, bardzo dużo wyjazdów być może. No, będzie, będzie wielki, czy chaos? Ale no, będzie się działo, będzie tutaj spore zamieszanie. Mam wrażenie, że związane właśnie z jakąś stratą być może łatacie dziurę budżetową domową i albo jakaś strata, albo czyjeś odejście, być może z pracy, albo coś, jakieś słowo przykre może zmotywować Was do jeszcze większego działania, do poszukiwania tych informacji. Może tak być. Już patrzymy. Skutek. Umowa. Umowa, działanie, plan. Bardzo dobrze z, świadczy to w relacjach zawodowych. I karta rada. Już patrzę, jeszcze kartę rady Wam wezmę. Zobaczcie, znowu. <laughs> Znowu. Tym razem król denarów. Mhm. Moi drodzy, ewidentnie to jest czas, w którym powinniście działać, bo um, będą duże możliwości w wyniku właśnie jakiejś straty, jakiegoś smutku. Może tutaj y, ta piątka kielichów y, to jest y, ta karta z poprzedniego rozkładu trójki mieczy. Czyli jest jakiś smutek, jest jakiś żal, jest jakieś rozczarowanie, tak? I, ale Was to motywuje. Może jest jakaś strata. Słuchajcie, nawet jeżeli ktoś właśnie, nie wiem, rzuca pracę, czy chce zmienić pracę, chce mm, porzucić tą pracę, będzie się działo. Nie będzie cierpiał na brak propozycji. Mamy tutaj działanie, mamy tutaj dużo ofert, ale Wy też musicie się wykazać jakby bardzo dużym działaniem. Efekt jest umowa, więc y, umowa, która będzie Wam służyć. Podpisanie nowego umowy, podpisanie y, aneksu do umowy. Mamy tutaj być może awans, być może zmianę pracy, być może jakieś dodatkowe zlecenie. Jest naprawdę nieźle.
Rada Król Denarów. Słuchajcie, skupcie się. Skupcie się na tej pracy, skupcie się na bardzo mocno na ym, zarabianiu. Musicie wejść w rolę króla denarów, czyli nawet już y, tutaj nie mówimy o planowaniu i krok za krokiem, tylko konkretnym działaniu, konkretnych inwestycjach, konkretnych, y, no ja myślę, że już po prostu realizacji planów. To już nie jest kwestia tylko, ale wielkie kroki, to nie małe kroczki jak przy rycerzu, ale wielkie kroki naprzód. I macie być, macie mieć poczucie takie, że zasługujecie na awans, zasługujecie na lepsze pieniądze, zasługujecie na to, żeby osiągać sukces finansowy i zawodowy. No to myślę tyle. Zobaczmy jeszcze ogólnie kartę spod spodu. Mhm. Popatrzcie, bardzo w tym miesiącu dla Was się kręci pod względem finansowym. Dla mnie oczywiście to jest kwestia umowy z kartami i każdy ma tarocista inaczej. Dla mnie karta spod spodu to jest przyszłość taka trochę bardziej odległa, jeżeli zastosujecie się do rad. W Waszym wypadku jest to dziesiątka denarów, więc ogromny sukces finansowy. Łapcie to, moi kochani. Łapcie, bo warto. Więc co? Buziaki, trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!